Wieczór. Rozpoczynamy pomeczową konferencję prasową i tradycyjnie najpierw proszę trenera gości, pana Krzysztofa Szopę, o ocenie wydarzeń na boisku.
No trudno się nie cieszyć po wygranym meczu tutaj ze Zniczem, która jest bardzo dobrym zespołem. Naszym zadaniem w dniu dzisiejszym było to, żeby mimo wszystko przyjeżdżając do Pruszkowa z szacunkiem dla zespołu, ale chcieliśmy grać o trzy punkty. Yy, wiadomo, mecz się układał tak, że yy, przewagę optyczną miał Znicz Pruszków, natomiast my czekaliśmy na swoją szansę i yy, wiadomo, strzeliliśmy to, my tą pierwszą bramkę i potem determinacja, zaangażowanie zawodników w to, żeby nie stracić bramki, było wielkie, więc yy, mogę tylko powiedzieć, że pogratulować zespołowi zwycięstwa i bardzo się cieszę, że w pierwszym moim meczu prowadząc Garbarnię wygraliśmy na wyjeździe.
U- udany debiut.
Dziękuję.
Czy są pytania do trenera Szopy? Jeżeli nie, bardzo proszę trener Milankiewicz.
Cóż można powiedzieć po takim meczu? Gratuluję zespołowi gości zwycięstwa. E, chyba po raz pierwszy spotkałem się z sytuacją, że, że zespół nie oddał, być może się mylę, celnego strzału, bo bramka samobójcza. Wygrał mecz jeden do zera. Wiedzieliśmy, że będzie to ciężki mecz. Byliśmy na to przygotowani. E, Cóż można powiedzieć? Mieliśmy jakieś swoje sytuacje, zabrakło precyzji, zabrakło zimnej krwi, e, zabrakło koncentracji, cwaniactwa. E, Po zejściu Michała Kucharskiego za drugą żółtą kartkę graliśmy w dziesiątkę. Myślę, że druga połowa wyglądała już lepiej. Na pewno e, znaczenie na to miało, że, że zespół gości prowadził jeden do zera. Tak jak już powiedziałem, dla nas jest to bolesna porażka. Z całym szacunkiem dla zespołu Garbarni. W każdym meczu staramy się grać o zwycięstwo. Mówię, no, zabrakło dzisiaj tego cwaniactwa, zimnej krwi w sytuacjach, które mieliśmy.
Dziękuję. Czy są pytania? Jeżeli nie, trenuję, trenerom dziękuję, Państwu dziękuję.
Dziękuję.